Klub Honorowych Dawców Krwi PCK Strażaków zorganizował drugą w tym roku zbiórkę krwi, która równie jak poprzednie cieszyła się sporym zainteresowaniem.
Frekwencja jest dość spora, jak tutaj widać. Dawców sporo przyszło, także no, myślę, że akcja też będzie udana. W tym roku przewidujemy jeszcze trzy zbiórki. Jedna zbiórka będzie w Parku Mickiewicza razem wspólnie z motocyklistami, jak oni będą mieli zlot motocyklowy będzie. I dwie zbiórki jeszcze w jednostce OSP w Sieradzu się odbędą do końca roku. No także myślę, że zawsze tak zbieramy na tych zbiórkach, naszych akcjach ponad 100 litrów krwi, ale w tym roku myślę, że więcej zbierzemy, bo przeprowadziliśmy akcję trzydniową dla żołnierzy rannych na Ukrainie. Na tej akcji trzydniowej, która trwała, zebraliśmy ponad 42 litry krwi dla żołnierzy rannych, którzy walczą na Ukrainie. No to myślę, że w tym roku no tak zbierzemy powyżej około 160-170 litrów krwi w tych granicach.
Do akcji zgłosiło się 40 osób, a 38 z nich mogło oddać krew. Dzięki przeprowadzonej zbiórce udało się zebrać blisko 17,5 litrów krwi, która wspomoże wiele potrzebujących osób.